Cześć, siemaneczko, z tej strony Bartosz Olech z Polish Fighters, a ze mną jest prosto z U S A Jakub Kaszuba, zawodnik P F L. Cześć, siemano.
Witam, siemano, dziękuję za zaproszenie.
Jak zawsze przyjemność. Kuba, ale zanim przejdziemy oczywiście do kontraktu P F L, całej tej reszty, twojej najbliższej walki, to ja się zapytam, e, po prostu, mm, jak twoje, jak twoje zdrowie, no bo ta kontuzja po twojej ostatniej walce no, była dosyć poważna, e, pauzowałeś kilka miesięcy i czy wszystko już jest zaleczone i jak w ogóle przebiegł ten cały proces, wiesz, leczenia, rehabilitacji?
No, teraz już jestem naprawdę w dobrej formie, mięśnie wracają, siła jest, mam dobrą kondychę. No jestem bardzo podekscytowany po, e, na to, na moją następną walkę. Będę mega przygotowany, dużo postępów zrobiłem, ale ten, no zdrowie, zdrowie jest dobrze. Dwóch doktorów mi mówiło, że muszę mieć operację, trzech powiedziało, że lepiej nie. No to zdecydowałem bez operacji, nie chodziłem na tej nodze przez trzy miesiące, potem miesiąc w bucie, prawda? No i jeszcze miałem taki zastrzyk, który się nazywa P R P, że tam biorą moją krew, wsadzają do takiej maszyny, ta maszyna ją, e, nie wiem, no tak kręci bardzo szybko i rozdziela złe części krwi od dobrej. No i potem ten, a, ten doktor mi wstrzyka tą krew, użyjąc, też używając maszyny ultrasound, żeby widzieć te wszystkie ścięgna, no nie? I ten, no i dobrze, już co, zacząłem chodzić od połowy maja, od czerwca zacząłem mocno trenować, od połowy czerwca już wesz-, wchodziłem na matę, prawda? I robiłem na przykład tarcze i takie inne rzeczy, więc no dobra, mam troszeczkę bólu i parę ruchów nie mogę robić na, na pełnym, na pełnych obrotach, no ale bym powiedział, że tak dziewięćdziesiąt pięć procent jestem, wróciłem do siebie, więc i to mi wystarczy. Czuję się dobrze z tym, bardzo dobrze.
Mhm. Ale w międzyczasie tej twojej rehabilitacji padła informacja, że zostajesz na razie w organizacji P F L. Jakbyś mógł opowiedzieć dokładnie, jak to wygląda, jeśli chodzi o stronę kontraktowej, na ile ten kontrakt masz, e, czy musieli dużo dołożyć, żebyś, e, żebyś został, bo jak ostatnio rozmawialiśmy, to była mowa o jednej walce, ale mówiłeś, że po prostu będziecie, no po prostu rozmawiali, no i widać, że rozmowy się udały.
W sumie naprawdę jest taka, że ja jestem na kontrakcie takim, że jak, jak wygrałem turniej w tamtym roku, to od razu zostałem podpisany, tak? Więc nawet nie, nie miałem opcji za bardzo e, z tym walczyć. Jakby naprawdę dali mi słabe pieniądze, to bym pewnie wziął, wiesz, tam swoich prawników i, i walczył, ale naprawdę dali mi zajebistą kwotę, no jeszcze chcieli, żebym zawalczył w tym turnieju o pół miliona dolarów, więc e, no na początku tego roku, więc się ten, e, więc mi się podobał ten, e, tą propozycję biznesową, co mi dali, więc, więc e, nie chciałem z nimi walczyć, no i, no i zostałem, tak, z P F L-em. No i najlepiej, że walczę teraz w Stanach, tak, bo ja mieszkam w Jacksonville na Florydzie, no to już nie muszę lecieć przez ocean i walczyć ze zmianą czasu, no nie, to, to bardzo mi ułatwia sytuację.
E, a możesz zdradzić, na ile kontrakt masz z P F L-em?
P F L?
sześćdziesiąt tysięcy na walce, więc, więc jest wygodnie. Jeszcze nie mogę mojej pracy odrzucić, no ale dorabiam.
Ale nie, nie, nie chodziło mi o, o kwotę, która i tak gdzieś tam u- ucięło trochę, tylko chodziło mi o na ile masz kontrakt, E, na ile czasu.
O, na kontrakt? Kontrakt mam na rok, ale może być odnowiony, jak P F L będzie chciało. Na następny.
A tą, kwot, a tą kwotę, co mówiłeś, możesz powtórzyć, bo po prostu się ucięło troszeczkę.
<laughs> sześćdziesiąt tysięcy dolarów za walkę.
No to kurwa mać, zajebiście.
Spoko. No, ja się cieszę, więc... No wiesz, no, walczyłem też w Europie dwa lata, no nie za pięć tysięcy dolarów, no nie. No wygrałem ten turniej dwa razy, tak, ale to nic nie było naprawdę, no, e, zaliczone, prawda, więc e, tym bardziej tę ostatnią walkę, no to walczyłem z mega dużą kontuzją, więc nie myślałem, że jej wygram, po prostu chciałem zawalczyć o, o te dziesięć tysięcy, e, co mi mówili, dostanę, jeśli zawalczę, no nie, o, o, o pas. No ale wygrałem. <laughs>
No ale wygrałeś, wygrałeś i wszystko się udało. A powiedz mi, e, generalnie, jak teraz wygrasz tą walkę i załóżmy, że stoczysz w tym roku jeszcze kolejną, to masz jakieś takie zapewnienie, że ten turniej, na który ci chcieli w tym roku, w przyszłym roku będą cię chcieli, czy ty po prostu będziesz chciał?
Tego właśnie, tej gwarancji nie mam, ale też nie wiem, czy ja chcę za bardzo. Bardzo, bardziej by mi pasowało, myślę, P F L, a Championship Series, tak? No to to jest ten, no to jest Bellator, tak? To jest format Bellatoru U F C, że masz tam jedną walkę, no i masz mistrza, tak? I myślę, że to by mi lepiej odpowiadało. No i za to nie w turniej też, też będę z tym okej, no nie? Ale no, wiesz, turniej jest, jest naprawdę ostry, prawda? To są trzy walki w trakcie roku, a no już teraz nie są milion, tylko o pół, no nie?
Tak,
Więc, no ale nie ma czterech walki, no nie? Czterech walk, nie wiem jak to, ten jeden Oliver z Kanady to wygrał, no, dwa razy e, pod rząd, no nie?
tak.
To miał osiem walk, dwadzieścia cztery miesiące, kurwa, niesamowite.
Dwa lata.
<laughs>
No to było, e, to było coś, no i, i powiedz mi coś takiego teraz, no bo be, bez wątpienia, no teraz jeśli chodzi, no wchodzisz do, mm, tak naprawdę no, do głównych gal P F L-u, czujesz, że wchodzisz do takiej, no już do, do Superligi? No bo bez dwóch zdań, no e, każdy kolejny rywal będzie mocniejszy i na pewno czekają cię już w tej wadze, w tej twojej dywizji, no bardzo, bardzo mocni przeciwnicy.
No tak, tak, wchodzę i się cieszę, bo już jest ten, już jest na to pora, za to mi, no, płacą te pieniądze, no nie? Więc e, tak, cieszę się i tak chcę, no nie, bo no w Europie nie ma, nie było aż takiej e, dużej, e, no nie, nie ma aż takich koksów jak, jak w Stanach, no niestety jest taka prawda. A, no ale chociaż ten Conor Hughes, z którym walczyłem o turniej, to, to jest naprawdę dobry zawodnik, no nie?
Solidne nazwisko, no.
A, no i w ten John Mitchell też nie jest zły, no nie? No i walczyłem też z tymi z Bellatorami, tymi Journeymen, tacy weterani też byli dobrzy, no ale No w sumie jestem gotowy na wszystko, jestem podekscytowany, a jestem, jestem gotowy na tych mistrzów. No ale też ja walczyłem z dobrymi gościami przez te dwa lata. To, to też nie było tak, że to były jakieś leszcze, ale, ale jestem, wiesz, jestem gotowy na jakichś Dagestańczyków, no nie, to już, to już sporo.
A, a masz kogoś na radarze swoim, z kim chciałbyś się zmierzyć? No wiadomo, gdzieś tam prym w twojej kategorii wiedzie gdzieś tam, nie wiem, Paul Hughes, e, Nurmagomedow. E, to pewnie też gdzieś tam na radarze twoim dalszym pewnie oni też są.
No tak, no to, to jest, to jest moje marzenie, żeby z nimi walczyć, tak, tylko żeby walczyć o jakiś pas, czy jakiś duży main event, nie wiem, powiedzmy w Chicago, gdzie mi płacą, no nie wiem, no grube bańki, no nie dwieście pięćdziesiąt tysięcy, coś takiego, no nie. Eee, więc tak, to jest, to jest, e, to jest mój cel, żeby właśnie z mistrzami o, o pas zawalczyć, no nie, bo, bo jestem na tym poziomie, bym powiedział.
Mhm. A powiedz mi, a jak ty w ogóle właśnie oceniasz teraz organizację P F L z tego wiadomo, co widzisz z zewnątrz, no bo no troszeczkę się zmieniło po tym jakby przejęciu Bellatora, no już wiadomo, Bellatora nie ma, jest sam P F L, to jak no, nagrody się trochę w głównych turniejach zmieniły, trochę to trochę inaczej, inaczej działa, jest ten P F L Mena, e, tam gdzie ty walczysz na e, Championship Series i tak dalej. E, uważasz, że to jest dobra zmiana w rozwoju organizacji?
Powiem, że e, z tego, co ja widziałem z P F L Europe, tak, to niby wiesz, że, że jestem P F L Middle East i North Africa, potem jest P F L Africa, P F L Europe, to bym powiedział, że jak funkcjonował w ogóle P F L Europe, tak? P F L Europe był samodzie-, był sam w sobie swoją własną organizacją, tak? P F L im tam troszeczkę pomagał, ale ogólnie oni mają tam swój własny team, no nie, swoją własną drużynę i oni wszystko samemu robią, no nie, więc a, a, więc bym powiedział, że ogólnie e, bym się bał, że P F L jest wszędzie za, jest, jest to za bardzo jakby roz, e, ten, spread out, no nie, jakby to powiedzieć, że wysokie, tak, ale prawda jest taka, że, że to są, wiesz, na każdy kontynent ma swoją drużynę i to nie obciąża za bardzo P F L właśnie tu w Stanach, no nie? E, więc bym powiedział, że P F L no, próbuje, próbuje się rozwijać, tak, a chyba idzie im dobrze, no tylko za dużo wydają na Ngannou, tak mi się wydaje. To jest jedyne, co bym powiedział, jest takie, no, e, problematyczne, bym powiedział, ale ogólnie się cieszę z organizacji, cieszę się, ile mi, ile mi dadzą, wiesz, ile dają mi walki, jak mnie traktują, więc nie mam naprawdę nic złego do powiedzenia i, i funkcjonują w Europie dobrze, a teraz zobaczymy, jak w Stanach funkcjonują, no ale to już myślę, że tutaj to będzie jeszcze lepszy poziom niż w Europie, no nie? Jeśli chodzi, jeśli chodzi o drużynę.
Mhm. Dzisiaj też gruchnęła informacja, że P F L ma nowego prezesa, bo to ma C E O, to chyba tak, tak się to tłumaczy, Johna Martina.
No.
To jest w ogóle jakieś, mm, według jakby twojej wiedzy, to jest jakieś w ogóle znane nazwisko w Stanach Zjednoczonych, jeżeli chodzi o tego typu branżę, o prezesów i tak dalej, i czy w ogóle cokolwiek o nim, o, o, o nim wiesz?
A no ogólnie nic nie wiem, nic o nim nie słyszałem, to będę musiał sprawdzić. E, no ale co, no ogólnie cash flow z tego co widziałem mają dobry, no bo tam teraz dużo pieniędzy z Saudi weszły, no nie? E, więc fundusze są, jak będą je wydawać, zobaczymy. E, no widać, że mają biznesplan inny od U F C, tak? Oni robią bardziej mniejsze gale. E, no ale je wy, wy, wie, zawsze je wy, wyprzeda-, wy, wyprzedadzą, no i mają dobry production value. W Europie niedobrze bardzo traktowali, tak? A więc ten... E, więc jak będą kontynuować to, co ro-, to, co mi pokazali w Europie, to myślę, że dobrze, że dobrze im pójdzie, no nie?
Hmm? Już powoli zmierzając do końca, powiedz mi, Kuba, czy ty w ogóle czujesz jakąś różnicę, jak się zmieniło jakby twoje życie po tych zdobyciach no, dwóch tytułów P F L-a? No też no, na pewno no, w Polsce byłeś nieznany, teraz w Polsce jesteś bardzo, <laughs> bardzo, bardzo lubiany, twoje wywiady są oglądane, fani cię lubią, komentują, nie widziałem chyba żadnej złej opinii na twój temat, przynajmniej w Polsce, ale czy, czy w Stanach coś się zmieniło, nie wiem, stajesz się może bardziej rozpoznawalny?
Nie, w Stanach no, to nic się nie zmieniło, bo wiesz, no P F L nie jest, to nie jest U F C, no nie? E, no ale ogólnie, wiesz, M M A to nie jest futbol amerykański, no nie? E, więc nawet jakbym powiedział na niższym levelu U F C, to też nie bym był roz-, roz-, za bardzo, e, ten, e, rozpoznalny, tak? Ale, no ale co, pieniądze są, tylko no co, kupiłem sobie do wynajmu nieruchomość i naprawdę tylko to się zmieniło. Pracuję cały czas, chodzę do pracy, cały czas chodzę na treningi, no może za rok będę mógł moją, moją główną pracę zredukować godziny albo ten, e, no albo w ogóle już, już nie, zrobić sobie przerwę jako audytor, e, w ofisie i być audytorem w klatce, no nie? <laughs>
Widzisz, bo to już je, to już jest jakaś z-, zmiana według mnie, bo jak jeszcze rozmawialiśmy pierwszy raz rok temu, e, przed tym drugim turniejem, to tam, tam nie zakładałeś, z tego co ja pamiętam, e, rzucenia pracy, zredukowania pracy, tylko, tylko tam jakby cały czas chciałeś, tam też opowiadałeś wtedy, pamiętam, e, o tam, że to jest, i ubezpieczenie to jest bardzo ważna gdzieś tam rzecz, a teraz już widzisz, nowy kontrakt i już jest opcja zmiany, nie?
No.
Więc na pewno to się zmieniło.
No tak. No i jak zawalczę dwie walki w tym roku, to będzie jeszcze nowa negocjacja za rok, więc może być jeszcze lepsza kwota, więc jestem, no jestem podekscytowany, więc Więc no już powoli będzie mi wygodniej i wygodniej, będę mógł się bardziej koncentrować na trenowaniu, no nie? E, Bo tak to wiesz, praca, żona, trening, e, no to jednak obciąża człowieka, no nie? Więc nie mogę się doczekać, że jak będę miał tylko co, żonę i trening. <laughs>
<laughs> A powiedz w ogóle właśnie w tym jakby twoim trybie, tak jak ty mówiłeś, e, żona, e, ogólnie rodzina, praca, trening, e, to miałeś czas na jakieś takie przy-, na jakieś swoje jakieś, nie wiem, hobby, rozrywkę, czy po prostu twoim hobby jest M M A?
Nie, no moje hobby to, no ja kocham sobie grać, no mam P S pięć, mam komputer, więc moje hobby jest granie, no nie, ale e, teraz gram aktualnie w Crusader Kings, e, odpaliłem jeszcze raz od dawna, bo nie grałem, e, bo lubię, więc lubię sobie tak chociaż godzinę dziennie grać wieczór, na wieczór, no nie?
A w co grasz?
I ten, i w co jeszcze? A na P S pięć to co gram? E, na P S pięć, a to to na zombies grać w Call of Duty z moim kolegą czasami jest przyjemnie, więc, więc ten, e, jak za starych czasów, no nie, więc to, to jest takie moje hobby, no nie, no. Ja po treningu i po pracy jestem tak zmęczony, że lubię siedzieć na dupie, no nie, to takie hobby lubię. <laughs>
To się, się, ja mam podobne <laughs> generalnie. Że wiesz, że jak się mnie pytają, co, co lubisz robić po, po pracy, uwielbiam robić nic. To tym jestem mistrzem, kurwa.
Nie, no, nie, no nie.
Tak, to jest to. Dobra, Kuba, już nie, nie przedłużam. Dziękuję ci bardzo za, że znalazłeś dla... A czekaj, czekaj, kurwa, jeszcze w twoim... Jeszcze, w ogóle ty, twój, twoja kolejna walka pierwszego sierpnia. O najważniejszym nie, nie pogadaliśmy.
No właśnie, zapomnieliśmy, kurczę.
Chwilę. Tak, kurwa, ty, zagadaliśmy cały czas, mówię, a jeszcze trzeba o walce porozmawiać.
<laughs>
E, Twoim rywalem będzie Sergio Cossio. On gdzieś tam miał okazję walczyć też w P F L-u, w Bellatorze wcześniej. Czy ty już miałeś, miałeś okazję oglądać jego walki i czy jesteś w ogóle zadowolony, że dostałeś takiego rywala? I jakie są jego, według ciebie jego najgroźniejsze strony?
A Meksyk, tak, więc no ja, ja tu dużo boksowałem, walczyłem z Meksykami, no i no coś jest w tej krwi Azteków czy, czy, Ma, czy Mayans, no nie, oni, oni mo, mogą dostać mocny cios i, i to ich tylko jakby, jak Polacy, oni lubią dostać i potem dopiero zaczynają walczyć, no nie, więc to są twardzi, twardzi ludzie, on, on to może dużo ciosów dostać. No i umie wszystko, tak, umie walczyć z bliska, atakując, umie uciekać na długo, a ma tam ataki z pleców na jiu-jitsu, no nie, ma, ma niebezpieczne chwyty. No ale co, no będzie walczył z polskim dzikiem, więc no ja jestem teraz bardzo dobrze przygotowany, czuję się silnie, odpoczynek dobrze mi zrobił, no nie, boks teraz dużo poprawiłem, więc no to przeciwnik ma dużo walk, jest, jest takim journeyman, no nie, no ale czas, czas, czas będzie mój.
A powiedz mi, myślisz, że to, że teraz, jak wspomniałeś wcześniej, nie będzie tej jakby różnicy czasu, nie będzie tego, tych jetlagów, myślisz, że to ci pomoże i czy to ci trochę utrudniało trochę takie zaadaptowanie się do tych warunków europejskich?
Nie, w sumie zobaczymy, bo dawno nie walczyłem w Stanach. Ale no, pierwszy dzień i no półtora dnia, tak, ten pierwszy dzień i następny, no to były takie, no, nieprzyjemne, ale ogólnie to na koniec dnia czułem się dobrze przed walką, ci powiem, więc, więc, no ale może to, kurde, nie wiem, jak ja to wtedy robiłem, no nie, też jest taka możliwość, ale ja myślę, że będzie tak samo, że będzie dobrze, no nie.
Okej. I myślę, że teraz możemy z- zakończyć, Kuba. Ja Ci bardzo dziękuję, że, że znalazłeś e, czas. Z mojej strony to wszystko. Jeżeli chcesz komuś pozdro- kogoś pozdrowić, komuś podziękować, to standardowo. Twoja chwila, twój moment, twój czas.
No dziękuję, pozdrawiam moje miasto Olsztyn, Słoneczny Stok. Tęsknię za Polską, mam nadzieję, że będę mógł na koniec roku przyjechać albo w jakiś czas w następnym roku. No i ten, poprowadzić trochę, trochę e, klinik M M A, no nie, e, praktyk M M A. Więc a, dla widzów, żeby, żebyście zawsze tam patrzyli, bo może, co, może gdzieś tam do was przyjadę, no nie, więc e, i chętnie wam podzielę się z wami moją, moją wiedzą, no nie, więc pozdrawiam ojczyznę. <laughs>